Tu jest gościu.
Trochę go no, napocząłem. Stój! Dobra, jedź.
Ale ich rozkurwiacie. Wyskakują, wyskakują.
Działko się przegrzało.
Uważaj.
Dwa koleś chciał się przed tobą schować.
No jakieś... Kto mi zajął miejsce?
Nie wiem.
Jest tam z prawej, z prawej.
Dostał gościu za winkla.
Ale zajebista akcja.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nie wytrzymamy tego.
Ej, siedmiu kolesi biegnie na was, siedmiu kolesi.
Ja pierdolę.
Ta, cała strona konfliktu się na was rzuciła w tym momencie, wiecie?
Wiemy.
Ale ilu, ty, ale ilu nas, ilu się rzuciło na nas, ty?
W sumie pięciu z jednej, dwóch z drugiej. Razem siedmiu. He. Chciałeś mu to sprzedać, że tak biegłeś za nim?
Ta. <laughs>
Pięknie, żeś go zadźgał. Aj!
Dwóch kolesi zadźgałem, zanim zginąłem.
Wiem. Ja chyba z trzech zastrzeliłem.
Haha, <laughs> widziałeś to, nie?
Dobre to było.
Ale ich rozje?
Na dwa baty, ała. Dostałem.
Powinni się was bać.
Jedź.
Kici, kici.
Taś, taś. Naprawiam. Teraz się zdrowi.
Ja pierdolę.
I są kolesie, są kolesie.
Wiem, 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 widzę.
A ja pierdolę.
To mi trochę przypomina falę zombie, kurwa.
<laughs>
No.
Sypcie go, dobrze.
czternaście.
Co się... <laughs> Bartman, Zbysiarro masz czternaście zero.
No wiem, wiem, bo tu skanuję go takim programem Cheat Hacker zbysiarro dziesięć i wykryło mi, że tak.
<laughs>
Widzę, co on tam robi, nawet nie musisz mi mówić.
Jak automatyczne celowanie, automatyczne strzelanie, bieganie.
Dokładnie, good mod.
Tak, i jeszcze...
Wszystko. Widzisz przez ściany, termowizję masz włączoną. Idealnie.
Nieśmiertelność wszystkie broni.
Tak, tak. Jeszcze, jeszcze, no właśnie, nieśmiertelność mam.
Pierdolony ty. Skąd?
Ty chcesz mnie zabić?
O! Dostałem szesnaście. Ale...
Rzucę.
Znowu dostałem. Ajajaj.
A.
Marta, przywołuję cię do porządku.
Dzięki, że się za mną stawiłeś.
Proszę się przedstawić.
Miał.
A, a, pan miał coś, a pan miał coś do powiedzenia? Miał.
<laughs> Co pan miał?
Miał pan coś z tym wspólnego? Miał.
<laughs>
Dobra, pobiegam z wami. Jest tam ktoś, zbysiarro?
Już nie. No, przyniesie. Pierdalaj! Żyj, Kamil, żyj.
O, mam go. O, au, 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 au. R P G, R P G, szybko, R P G trzeba.
No po co R P G masz? Patrz. Buch. No, no, pedalstwo.
Ale jeszcze ci zaliczyło, jeszcze ci zaliczyło, bo widziałem.
Ale, ale, tak?